Dzień dobry. Praca ze sterownikiem, czy to rzeczywistym, czy wirtualnym, nie do końca może zobrazować to, co zostało napisane, czy to działa dobrze, czy nie. Bo jeżeli pojawia się jakaś kolizja, no to trudno zobaczyć to na światełkach czy w kodzie programu. No wszystkiego niestety nie możemy sobie wyobrazić. I tutaj pojawia się wirtualna fabryka, czyli narzędzie do nauki programowania Factory kropka I O. Więc jeżeli chcesz więcej doświadczenia, wystarczy zainstalować ta, to narzędzie i dzięki temu będziesz mógł pisać program i testować, sprawdzać, czy to działa tak, jak powinno. Będziesz widzieć efekt swojej pracy. Jak to zainstalować, pokazuję Ci w tym nagraniu. Więc musimy pobrać oprogramowanie Factory kropka I O, więc wystarczy wejść na stronę factory kropka i o kropka com i tutaj, e, widzimy, jak wygląda ta strona, czyli narzędzie wirtualna fabryka. No i jeżeli chodzi o pobranie, no to mamy dwa sposoby. Klikamy tutaj Try for free. No i podajemy imię, nazwisko, maila i po chwili tutaj po, po kliknięciu tak naprawdę podaniu tych danych, kliknięciu Start Trial, dostaniemy za chwilę na maila link do pobrania. Drugi sposób to wpisanie w przeglądarkę, e, Download Factory kropka I O Download Archive. No i trafimy na taką stronę, jak widzimy na górze. No i tutaj są, e, wersje Factory kropka I O do pobrania. E, aktualna, czyli na tą chwilę dwa pięć jeden, ale też są wcześniejsze, więc tutaj klikamy, e, ten przycisk, aby pobrać oprogramowanie. Ja oczywiście, e, już pobrałem. I przed rozpoczęciem, przed rozpoczęciem instalacji warto przejść do panelu sterowania, tutaj do programów, zainstalowanych programów i przejść do włączenia dodatków. Więc możemy te dodatki włączyć ręcznie, czyli chodzi tutaj o włączenie, e, Net Framework trzy kropka pięć. Jeżeli, e, była instalowana wersja T I A Portal, no to to już powinno być zaznaczone. Oczywiście przy instalacji Factory kropka I O, e, Net, e, Net Framework zostanie też zainstalowany, więc, e, tutaj jest możliwość wyboru.
Ok, no i klikamy dwa razy i zaczynamy instalację. No i mamy tutaj wersję języka, w jakim będziemy instalować, więc też jest polski, więc wybieramy polski i klikamy OK, przechodzimy dalej. Tutaj zaznaczamy dalej. Musimy zgodzić się na umowę, więc tutaj też zaznaczamy ten checkbox i przechodzimy dalej. Miejsce instalacji, więc tutaj możemy zostawić domyślną instalację i klikamy dalej. Ok, jeżeli chodzi o składniki, to tutaj możemy tego checkboxa oznaczyć, tak jak to zrobiłem. To nie będzie nam potrzebne, chyba że Tobie będzie potrzebne, to zaznacz i klikamy dalej, zaczynamy instalację. No i klikamy dalej, rozpoczynamy instalację. Ok, program się zainstalował, więc wystarczy kliknąć zakończ i w ten sposób widzimy na pulpicie pojawił się skrót Factory kropka I O, czyli to jest właśnie ta nasza wirtualna fabryka.
I w ten sposób zainstalowaliśmy wirtualną fabrykę. No i pozostało nam aktywacja licencji testowej i to pokażę Ci w następnym nagraniu. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam, Tomasz Gilewski.